Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. W nowym odcinku na Veto Media jest druga w nocy, 1:30, przepraszam. Wracam do pracy, wróciłem po świętach, jest trochę czasu, żeby tutaj popracować, moi drodzy, więc bardzo serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego poświątecznego odcinka Inwestory. Nie będzie on może jakoś mocno merytoryczny i tak dalej, bardziej taka rozkmina i przyznanie się do błędu. Bo tak jak obiecałem, moi drodzy, do końca marca, 30 marca, 31 marca, jeśli nie rozpoczniemy po prostu rynku niedźwiedzia, a tego się spodziewałem po tym, jak wygląda gospodarka, ekonomia, makroekonomia, sądziłem, że rynki odzwierciedlają chociaż trochę to, co się dzieje w gospodarce, ekonomii i myliłem się, to tak się nie dzieje. Myślę, że to się może wydarzyć, to co już mówiłem wcześniej, czyli deflacja, kryzys niewypłacalności, bankructwa i tak dalej, to się może wydarzyć za jakiś czas. Tak mi się wydaje, ale do tego czasu właśnie myliłem się, co oczywiście też, moi drodzy, przyznaję się i zaraz, tak jak obiecałem, będzie ananas na głowie, ale najpierw zapraszam na intro. Przypominam, że ja nie jestem ekspertem, <laughs> moi drodzy. Zobaczcie ten ananas. Przygotował go mój syn, jestem z niego mega niesamowicie dumny i teraz chciałbym, żebyście dali łapkę w górę pod tym odcinkiem, żebyście pokazali, jak wam bardzo się podoba. Zobaczcie te oczy, te bąbelki, te <laughs> bąbelek to on zrobił, tak, za 500 plus. Te drzewko i tak dalej, linie. Jestem niesamowicie mu wdzięczny za to, że przygotował mi coś takiego i że przedszkole się przydaje, moi drodzy, żeby coś takiego zrobić. Jestem mega <laughs> wdzięczny i to super wygląda. Więc tak, jest ananas, oczywiście przyznaję się do błędu, bardzo wam serdecznie dziękuję za całe wsparcie i też pisanie, że jeśli się nie zgadzaliście ze mną, to bardzo się cieszę, że się nie zgadzacie ze mną, bo ja oczywiście to biorę do siebie, uczę się i chcę być po prostu najlepszą wersją siebie, zawsze tak lubiłem edukację. Oczywiście nadal jestem w bandzie dolarowej, deflacyjnej, ale widocznie to, co wydawało nam się, że będzie po prostu wcześniej, może wydarzyć się później albo za kilka lat, albo w ogóle, w zależności od tego, jak będzie wyglądał system monetarny. Ale sądzimy, że trzeszczy, nie? System dalej trzeszczy. Z tym, że tak jak powiedziałem, że do 31 marca, jeśli nie będzie spadków, to ja staram się jechać dalej z tym Ponzi, dalej z tymi rynkami właśnie giełdowymi czy krypto. Czy krypto to praktycznie cały czas byłem. Ale jeśli chodzi o rynki giełdowe, to więc już niedługo tak samo zakupy, różne akcje i tak dalej, więc wykorzystam jeszcze, wydaje mi się, tą akcelerację hossy i spróbuję się być takim inflacyjnym W ogóle sądzę, że w inwestory już nie będę wam pokazywał jednej strony, tylko pokażę wam dwie strony i dwie strony tego samego na przykład aktywa, a dwie strony trade'u na danym aktywie. Wydaje mi się, że to będzie lepsze już teraz niż tylko po prostu zafiksowanie się na jednej strategii. Oczywiście dalej, jak widzicie, jestem otwarty, dlatego że na przykład był ostatnio materiał z Jokerem, czy z toną różnych ekspertów, których też właśnie polecam wam zobaczyć materiały z Invest Day. Już wam pokazuję to, moi drodzy. Tutaj macie w dziale edukacji na XTB, to wam polecałem to robić. Pamiętajcie, robiłem materiał z Wojtkiem Świdrem, z Radosławem Chodkowskim, zrobiliśmy z Piotrem Głowackim, zrobiliśmy materiał, więc z Mieczysławem Siutkiem, z Marcinem Tuszkiewiczem, to tych materiałów było naprawdę ostatnio bardzo dużo, tych rozmów i tak dalej. Ja cały czas się uczę, więc postanowiłem, żeby to po prostu pokazywać z dwóch stron, nie? Więc spójrzmy teraz na jak wyglądają rynki. S&P 500 dobiło do 4060 punktów i teraz mamy mega właśnie akcelerację, blow off, mamy po prostu przebicie 4000 punktów i lecimy dalej na 4600, na 5000, na 6000. Jedna strona oczywiście mówi, że to lecimy na top, to będzie topa top, to będzie 6000 punktów. To jest rzeczywiście, to będzie hossa tą szeroką ławą, że wszystko będzie rosło, że co kupujesz, to po prostu rośnie. Oczywiście bańka spadkowa mówi, że to już jest właśnie blow off top, że jeszcze troszkę może tam pary już brakuje, że ten momentum zaczyna spadać, już te spółki już nie rosną tak mocno, stimulus nie jest już stimulusem, tylko jest po prostu takim nie wiadomo już co, kolejne na przykład plany na bill, infrastructure bill już nie jest taki stymulujący, nawet rozdawanie ludziom pieniędzy bezpośrednio nie jest stymulujące, nawet jest deflacyjne, bo ludzie wiedzą, że inni tracą pracę i oszczędzają te pieniądze, nie wszystko wrzucają w giełdę. To już nie jest 2020 i ten pierwszy stimulus i to jest z tej strony jedna, nie? Z drugiej strony luźna polityka fiskalna, oczekiwania inflacyjne, reflacja, czyli oczekiwania, że my jako gospodarka wracamy na normalne tory, duży poziom wyszczepialności, więc wyścig kosmiczny, wiele różnych argumentów z jednej i z drugiej strony. Mamy spadający tak samo indeks zmienności versus S&P 500, więc dzieje się. Inne indeksy również przeżywają hossy. Mamy w tym momencie wystrzał tak samo na DAX-ie niemieckim. Mamy również na innych indeksach amerykańskich wystrzały, na Dow Jonesie czy Nasdaqu, więc jest trochę tych różnych takich tutaj bitew do rozegrania w najbliższym czasie. Mamy następną kwestię złoto i srebro.
Złoto i srebro przez ostatnie 2 tygodnie zaczęło odzyskiwać swoją wartość, rentowność obligacji zaczęła spadać. Dużo osób tutaj już twierdzi z jednej strony, że przebijemy zaraz 2000 dolarów na złocie i polecimy na 2500 złotych, korzystając jeszcze z hossy surowcowej. Mamy hossę surowcową właśnie na wszystkich surowcach rolnych czy przemysłowych. Z drugiej strony są głosy, że już to dobiliśmy do górnego trendu, górnej części kanału trendu spadkowego surowców, że już w tym momencie, tak samo jak mieliśmy real yields, te stopy rentowności obligacji już dobiły do jakiegoś poziomu i zaczną spadać, tak samo właśnie ceny surowców mają od tego gdzieś momentu już niedługo zacząć spadać, że ten popyt był tak naprawdę tylko do zatowarowania się braków z 2020 roku. Oczekiwania inflacyjne spowodowały, że ludzie zaczęli kupować towary, żeby tylko wyłącznie się zatowarować, żeby magazyny były pełne danych jakichś surowców. Może też być właśnie taka teoria rozegrana, że mamy tak dużą presję inflacyjną w tym momencie, dużo surowców rośnie. Tak jak wcześniej mówił Jakub Mościcki, styropian rośnie, Dorota Sierakowska mówiła, miedź rośnie, wszystko rośnie, stal rośnie. Wszyscy też w komentarzach dajecie takie informacje, że teraz surowce i materiały rosną, produkty rosną. To taka jest presja inflacyjna, że ludzie zaczną obniżać albo swój standard życia, albo będą rezygnowali z zakupów, bo wiedzą, że to jest coś, jest po prostu za drogo w tym momencie. Więc mamy tak dużo różnych scenariuszy w temacie surowców do rozegrania. No i w bańce jeszcze oczywiście dolarowej na kanwie umocniającego się dolara będzie tak samo dolar, wróć, będzie umocniający się dolar spowoduje spadek na złocie i na srebrze, że jeszcze zobaczymy spadek złota gdzieś do około 1500 dolarów, a dopiero później będzie wzrost. Jeden z takich kontrariańskich traderów, Dave Hunter, powiedział, że w tym momencie mamy właśnie akcelerację na hossie do 4600 punktów i więcej może jeszcze. Złoto, nowy rajd, GDXJ i GDX i GDXJ będą miały tak samo hossę na 3x od tego momentu i tyle, a na przykład dolar według niego będzie spadał na 85. To taka ciekawostka, też fajny gościu do posłuchania. Jeff Snyder mówi właśnie, że w tym momencie coś trzeszczy w systemie. Coś trzeszczy w systemie. Mieliśmy fundusz hedgingowy Archegos, który w tym momencie miał likwidację pozycji na 20 miliardów i to za bardzo rynkiem nie ruszyło. Oczywiście niektóre te pozycje rzeczywiście były tam kaskadowe sprzedaże i pytanie, co dalej z tymi bankami, które mają tutaj ogromne straty. Kilka miliardów dolarów jest tutaj pozycji na stratnych.
Jeff Snider jeszcze na przykład mówi, że 25 lutego coś się wydarzyło w systemie bankowym, bo był Fedwire, było wtedy coś nie tak z systemami transakcyjnymi Fedu. Od tamtego momentu na przykład niektóre informacje nie wychodzą z banków. Mamy zamrożone na przykład stopy procentowe, znaczy nieraportowane stopy procentowe na przykład z Niemiec od 25 właśnie lutego. Więc coś trzeszczy. Na przykład na rynku repo market, mamy nocne operacje na minusowe oprocentowanie. Nie wiadomo do końca, o co chodzi, ale takie rzeczy właśnie za papiery wartościowe ludzie tam no, zabijają się. Więc z tej strony mamy następną kwestię, mamy Chiny. W tym dużym momencie oczywiście wszyscy mówią, że brakuje kontenerów na produkty, taka duża jest produkcja, reflacja, biznes, tam wszystko wróciło do normy i tak dalej. Z drugiej strony chiński Bank Ludowy mówi, żeby banki komercyjne przestały dawać kredyty, żeby zmniejszyły akcję kredytową w tym momencie. Dzieje się właśnie dużo za jakąś kurtyną. Na przykład co się dzieje w systemie euro-dolara, czyli z dolarami poza systemem bankowym. Jedni mówią właśnie, że brakuje w ogóle dolara na tym rynku. Rozumiecie? To jest po prostu tak dużo różnych kwestii tutaj w tematyce makroekonomicznej do rozwiązania. I teraz przejdźmy na przykład do naszego tematu bliższego, czyli do Niemiec. Robiłem materiał o Niemczech i o Hiszpanii. Przejdźmy najpierw do Niemiec. Mamy sprzedaż detaliczną drugi konsekwentny miesiąc spadkowy. Czekamy, już za kilka dni będzie marcowe wyniki. Jeśli kolejny trzeci miesiąc będzie spadek sprzedaży detalicznej, to będzie to okazywało się, że może spaść popyt na produkty na przykład importowane z Polski. To jest bardzo ważna informacja dla nas, czy my jako Polacy po prostu będziemy mogli produkować dla Niemiec czy dla innych członków Unii Europejskiej, bo właśnie o to chodzi, że jeśli tam sprzedaż detaliczna spada, to nie ma popytu właśnie na importowanie produktów. Czyli nie ma przepływu kapitału, mniejsze przychody spółek w Polsce produkujących dla Niemiec. To jest taka kwestia. U nas lockdown trwa tylko oczywiście na 2 tygodnie. W tym momencie nagrywam w takim momencie, że nie wiadomo, co się wydarzy po 9 kwietnia, bo tutaj z dnia na dzień jest całość wprowadzona tej polityki na rozporządzeniach, żadnej ustawy, żadnej konstytucji, nic, nikt się nie respektuje. No i to myślicie, że to 2 tygodnie to nie ma odzwierciedlenia w ekonomii, gospodarce? Ja przez te półtora tygodnia, półtorej tygodnia Nie robiłem za bardzo kontentu, nie pracowałem, oprócz tego, że święta, to jeszcze ja mam zamknięte przedszkole. Takich ludzi jak ja w kwiecie, nie w kwiecie wieku, tylko w młodym wieku, którzy po prostu ciężko pracują i generują przychód dla Polski, no to nie mogą pracować. No i właśnie przez to, że <laughs> kurwa mamy lockdown na 2 tygodnie, a może do 17 kwietnia, a może do maja, bo jeszcze przecież trzeba wyszczepić populację i tak dalej, więc mamy po prostu zamrożenie, porzucamy swoją wolność na rzecz bezpieczeństwa i nikt nie myśli o tym, jak będzie wyglądała ekonomia, gospodarka za kilka lat. Tak jakby, nie wiem, minus 6% PKB. No lajcik, nie ma problemu, nie? Wystarczy, że się zadrukuje problem i wykreuje się nowe papiery wartościowe, a PZU czy Orlen na przykład skupią te papiery wartościowe i będą pieniążki. No to tak daleko nie zajdzie. Może to ma efekt na 1, 2, 3 lata, ale nadal sądzę, że za 2, 3 lata, 4 lata po tym właśnie takim głupim lockdownie bez sensu po prostu spowoduje po prostu zapaść gospodarczą Polski i nasza polska złotówka będzie do toalety, co też oczywiście przypominam o tym, żeby o tym myśleć. Następna kwestia, no to <laughs> przykład Hiszpanii dam. Ojeju. Oni teraz wprowadzili, rozumiecie to? Noszenie maseczek na plaży już. Jak to może odstraszać turystów już? Oni mają tam 90% utraty turystów rok do roku. <laughs> Rozumiecie to? Zabijają własną turystykę i jeszcze ją dobijają. Jak można tak postępować? To jest przykład właśnie, jak restrykcje nie działają. Jak ja byłem ostatnio na Wyspach Kanaryjskich, to takiej głupoty nie było. Tam ludzie nie nosili ani jednej maski na plaży, a teraz to jest jakaś paranoja, co tam się wydarzy. I dużo biznesów było zamkniętych, dużo restauracji było nieczynnych. A teraz otwiera się już prawdziwy sezon, wysoki sezon. Nie wróżę sukcesu, moi drodzy. Nie wróżę sukcesu. Jak ludzie będą wystraszeni, nie będą latać. Jeśli turystyka nie odbinie, jeśli ten rok po prostu będzie stracony, to 2 lata stracone na turystyce są nie do odrobienia, to są takie duże straty, że no po prostu będzie to ryzyko niewypłacalności. To jest moje stanowisko. Ale z drugiej strony może przyspieszenie szczepień po prostu pozwoli na to, że ludzie no, zostaną pozwoleni od pana tam pracującego w jakimś urzędzie, że coś mogą robić i może rzeczywiście ta gospodarka wróci, ale boję się tego takiej informacji, jednej takiej informacji, że Ktoś zaszczepiony na przykład jakąś szczepionką ponownie zachorował ciężko na COVID-a, na jakąś tam mutację. Na przykład filipińską, która była odkryta teraz w Wielkiej Brytanii. Nie? No, Aleksander Kwaśniewski zachorował na filipińską mutację koronawirusa z Wielkiej Brytanii. I nagle puf, i nagle cała ta otoczka, że to już wychodzenie z pandemii i tak dalej, skończy się tym właśnie, że z powrotem wrócimy do punktu wyjścia. Już nie mówię tutaj, czy to jest teoria spiskowa, czy to jest pod wielki reset i tak dalej, tylko po prostu zwykły, nie wiem, zwykły przypadek, że jakaś mutacja jest odporna na jedną ze szczepionek i od nowa zaczynamy przygodę. Może tak być. Także cała makroekonomia wygląda, ja sądzę, że ekonomia wygląda bardzo słabo jeszcze cały czas, że nie wracamy do żadnych przedcovidowych wyników. Ale oczywiście ja się myliłem, ja mam teraz ananasa na głowie, ale to, co chciałbym wam powiedzieć, to żebyśmy razem po prostu tutaj się uczyli, więc chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, od kogo się ostatnio uczyliście przez ostatnie 2 miesiące. Jestem ciekaw, bo ja teraz chciałbym troszkę jeszcze, mam trochę czasu przed wyjazdem do Tunezji tym razem, na koniec kwietnia. Mam nadzieję, że też nie będą jakichś obostrzeń robili, więc będę chciał tam na Tunezji tak samo skupić się na jakiejś edukacji wieczorkiem, jeśli czas pozwoli, albo właśnie przed jeszcze wyjazdem. I teraz tak, to co ja wam na przykład dla, wiecie, wy coś mi dajecie, ja wam coś daję, nie? Tak jak wcześniej pokazywałem, nie wiem, Trading Economics, Squeeze Metrics i tak dalej, te wszystkie wskaźniki, które dają. <coughs> Przepraszam najmocniej. Nie powinienem przeklinać na tej serii, ale to ja wam polecam taki na Twitterze profil Invariant Perspective. Już wam pokazuję. Invariant Perspective. Ok, mamy to. Invariant Perspective. Jest to taki profil, który właśnie ma zbiór różnych tweetów z bańki dolarowej, deflacyjnej, takiej sceptycznej do rynku. Dla takiego balansu na przykład możecie sobie właśnie tutaj przeglądać te wszystkie wątki o ten na przykład z dzisiaj, Stretching Spreads, zrobił mega, mega, mega wątek o płynności, o zmienności, o właśnie ryzyku niewypłacalności i jak to właśnie wygląda Więc to jest mega w ogóle dla mnie, że tak dużo ludzi dzieli się swoimi spojrzeniami, eksperci dzielą się, ja mówię, że ja nie jestem ekspertem, jestem tylko ziomkiem, z którym można pogadać o tym. Więc polecam wam serdecznie zobaczyć Invariant Perspective na Twitterze, na Xtebie, link jest w opisie do panelu, to tam w dziale edukacja mamy cały Investing Day, to wam polecam zobaczyć. Jeśli wam się podobał jakiś właśnie materiał z Wojciechem Świtrem, to śmiało tam, z Marcinem Tuszkiewiczem czy z Mieczysławem Siutkiem, się wam podobał na veto, to śmiało sięgajcie po edukację, która jest darmowa, jest na wyciągnięcie ręki, nie? Wystarczy się zarejestrować i wszystko. A tymczasem pozdrawiam was bardzo serdecznie, bez odbioru, ananas na głowie w serii Inwestory. Tak jak obiecałem, jest i tym razem trzymam za was kciuki za wszystko. Jeśli chodzi o moje inwestycje, no to ja wykorzystuję teraz sytuację. Jeśli będzie potwierdzenie, że S&P 500 utrzyma 4000, to sądzę, że polecimy jeszcze więcej i wyżej, więc ja będę chciał to wykorzystać, więc ja tutaj będę po prostu kupował akcje. W krypto siedzę od miesięcy, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do obserwowania dalej tych rozmów makroekonomicznych. A jeśli chodzi o długie terminowe, pasywne granie, no ja jestem już przygotowany na krach deflacyjny i wzrost wartości obligacji, bo sądzę, że prędzej czy później te obligacje będą rosły na wartości, bo Fed przecież ma ich jeszcze tonę, ma ich ogromną ilość, więc oni na pewno nie będą stratni, bo taki właśnie mamy system tego świata, że bogatsi stają się bogatsi, a biedni stają się biedniejsi. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
Government officials. Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij.